No cóż, zawierali koalicję, mogą ją również rozwiązać. Dziwi tylko, dlaczego tak późno i dlaczego dopiero teraz, prawda? No to są pytania, na które trzeba byłoby sobie jasno odpowiedzieć. No ja myślę, że chcą ratować, ale siebie, prawda, a nie tonący statek, bo chyba że tym tonącym statkiem jest, prawda, koalicja, no to wtedy można to w jakichś kategoriach, powiedziałbym, zrozumieć. Natomiast jeśli Platforma zwlekała z rozwiązaniem koalicji do chwili obecnej po uchwalonym budżecie, no to należy oczekiwać ciekawych rozwiązań w sensie ciekawych sytuacji, które mogą mieć. Chyba że Platforma jest już dogadana z jednostkowymi radnymi i tworzą, powiedziałbym, zespół 13-osobowy i dopiero może w chwili obecnej właśnie ta decyzja tym jest podyktowana. Ja absolutnie nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że jednak Platforma od nie w tej, ale i poprzedniej kadencji współuczestniczyła w zarządzaniu miastem i również bierze za to wszystko, co się w Tarnowie działo i dzieje, bierze odpowiedzialność. W związku z tym uważamy, że zawieranie jakichkolwiek koalicji w tej chwili to po prostu mija się z jakimkolwiek celem i sensem. Raczej zadaniem radnych powinno być wyjaśnienie wszystkich wątpliwości, które się nagromadziły w kontekście realizowanych chociażby nawet inwestycji i różnych spraw, o których media piszą. Natomiast stawiamy jednak na mądrość mieszkańców, którzy po prostu zdecydują w przyszłym roku podczas wyborów, czyli już za niecały rok, o tym, jaki będzie kształt i kto będzie rządził tym Tarnowem w przyszłej kadencji. No jest wiele wątpliwości, czy pan prezydent będzie mógł w ogóle będzie mógł pełnić jakąkolwiek funkcję, nawet po wyjściu z aresztu. No po prostu musimy zaczekać do 2 stycznia. Natomiast wydaje się, że tu przedstawiciele Platformy zaczynają troszeczkę tupać nóżkami, bo nie wiedzą, jaka będzie sytuacja. Jest to być może te decyzje, o których dzisiaj żeśmy się dowiedzieli, a o których mówiono już co najmniej od 2 tygodni. No, być może, że one po prostu znajdą swoje jakieś uzasadnienie. Poza tym jest jeszcze jedna sprawa. No, być może, że jeśli prezydent wyjdzie, no to zacznie mówić o czymś, o czymś do tej pory nie mieliśmy pojęcia i może i są to obawy, aby te sprawy do końca nie zostały wyjaśnione. Nie wiem, no to jest, domysłów jest wiele.